Witaj, nazywam się Edyta Kamińska-Pacha i wspólnie z moim mężem Danielem od jedenastu lat prowadzimy pracownię Polisensor, miejsce, w którym wspieramy rodziców i dzieci w zachowaniu zdrowia psychicznego w równowadze. I dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć o pewnej konsultacji. Konsultacja, którą Ci przedstawię, jest tylko takim zarysem, jakimś szablonem sprawy, z którą zgłaszają się do nas rodzice i chcę Ci, chcę Ci pokazać e, tok myślenia. Zgłosiła się do mnie mama, mama dwójki dzieci. Sytuacja, z którą się zgłosiła, to były trudne zachowania, trudne w cudzysłowie, trudne zachowania jej najstarszego synka, niespełna czterolatka, agresja, bicie, jakieś takie zachowania, o których mówiła, nazywała je jako zazdrością do młodszego brata. Różnica wieku między dziećmi była troszeczkę ponad dwa lata. I mama nie, nie wiedziała, skąd wynika ta sytuacja. Na tyle ją um, czuła, na tyle jej doświadczała, na takim głębokim poziomie, że postanowiła już coś z tym zrobić. I przyszła z takim py- pytaniem, co zrobić, jak spowodować, żeby to dziecko zmieniło swoje zachowania. I za takimi zachowaniami dzieci, z mojej perspektywy, zawsze stoi coś głębszego, stoi coś więcej. W związku z tym zaczęłam zadawać pytania, co się tak naprawdę dzieje, jak wygląda schemat dnia tego dziecka, o której chodzi spać, czy śpi jeszcze w ciągu dnia, czy wypoczywa, czy się relaksuje, jak wygląda jego popołudnie, ile jest tego czasu aktywnego, takiego aktywnego, działającego. Mama mm, niespełna pół roku wcześniej wróciła do pracy po e, przyjściu na świat e, drugiego dziecka, czyli była na urlopie rodzicielskim i wróciła do pracy. I te zachowania tego chłopca się nasiliły.
Już pytałam o to, jak wygląda relacja między rodzicami, co tam się dzieje. Doświadczenie podwójnego macierzyństwa jest inne niż doświadczenie macierzyństwa z jednym dzieckiem, rodzicielstwa z jednym dzieckiem. Więc ta relacja też w związku, w tej relacji w związku zachodzą pewne przemiany, które warto zapytać. I dowiedziałam się, że obydwoje rodzice pracują, pracują dosyć dużo, i mama, i tata. I tata wraca dosyć późno, dosyć późno i jest zmęczony. Jest na tyle zmęczony, że hmm, rezerwuje sobie jakiś czas na kontakt z dzieckiem, na zabawę, na wspólne bycie. Ale nigdy wcześniej, przez cztery lata życia tego dziecka, nie, nie był obecny w tych czynnościach związanych z wyciszaniem, z zasypianiem swojego najstarszego dziecka. Te wszystkie obowiązki były zawsze po stronie mamy i teraz, kiedy jest to drugie dziecko, też są po stronie mamy. Mama e, usypia dwójkę dzieci. W związku z tym zapytałam też, takie naturalne wydawało mi się, e, pytanie o to, jak bardzo jest e, zmęczona swoją pracą, obowiązkami domowymi i tym wszystkim, co jest związane z rodzicielstwem. I mama powiedziała mi, że to zmęczenie plasuje się dosyć wysoko i jest bliskie skali dziesięć. To oznacza, że bardzo umotywowany był też ten kontakt. Ten poziom frustracji już był ogromny. Też powiedziała mi szczerze, że bardzo często wieczorem, prawie codziennie, po prostu pada ze swoim dzieckiem zmęczone. I to jest czas, kiedy to dziecko się wycisza i zasypia i śpią już po prostu razem.
Zapytałam też, jak w tej relacji między rodzicami, kto w tej, tej relacji jest osobą bardziej zdyscyplinowaną, jest osobą bardziej taką stanowczą, a kto więcej ulega i, i jest bardziej taki mm, elastyczny. To też jest ważny taki kawałek, bo zazwyczaj tak jest, że jeden z rodziców jest tym rodzicem bardziej kategorycznym, bardziej stanowczym, bardziej wymagającym, bardziej zdyscyplinowanym, a drugi rodzic jest tym rodzicem, tak moglibyśmy pomyśleć, od rozpieszczania, od, no, od takich bardziej elastycznych kwestii. A czy, czy bardziej elastycznym w tym swoim podejściu, w tym swoim rodzicielstwie. I to jest okej, po prostu tacy jesteśmy. I to oznacza, że być może jeden rodzic ma kawałek do pracy w kierunku mm, odpuszczania, dyscyplinowania, odpuszczania tej sztywności w sobie, a drugi rodzic ma kawałek do pracy związany z większą dyscypliną i z większą stanowczością. I to jest, to może być taki kawałek bardzo rozwojowy dla obu rodziców. Bardzo ciekawy wątek. I kiedy już wiedziałam, jak wygląda ta perspektywa funkcjonowania rodziny całej w domu, że rodzice mają mało czasu dla siebie, że nie sypiają razem, że mało czasu spędzają ze sobą wieczorami, bo w ogóle go nie mają. Dużo miejsca tam zajmuje praca i sporo miejsca zajmują rutynowe rzeczy, które się dzieją w domu, jak się ma dzieci. To mało jest czasu po prostu na taki kontakt rodziców ze sobą. Też zacieśnianie tej relacji, budowanie tej relacji, hmm, pokazywanie, modelowanie tej relacji między rodzicami właśnie dzieciom, nawet już od um, tych wczesnych e, lat. No i na podstawie tych wiadomości, e, tych odpowiedzi na te pytania, um, popłynęła cała seria wskazówek, co zrobić, żeby um, pomóc dziecku, um, pomóc dziecku, ale pomóc też całej rodzinie, żeby tych zachowań trudnych było mniej, bo to, że to konkretne dziecko pokazuje takie, a nie inne hmm, zachowania to jest tylko i wyłącznie skumulowana energia, napięcie w tym dziecku, które wychodzi i ja zawsze się cieszę, jak wychodzi. Zawsze się cieszę i mówię to rodzicom, że fajnie, że wychodzi, fajnie, że pokazuje. To jest to napięcie, to są te zgromadzone emocje, z którymi sobie dziecko nie radzi i potrzeba jest pracy nad y, wieloma kawałkami, żeby poukładać y, tą układankę, bo w domu y, jest zbyt dużo hmm, kwestii do poukładania, których małe dziecko nie widzi, ale je po prostu czuje. Czuje je w relacjach pomiędzy rodzicami, czuje je w relacji między sobą a mamą, między sobą a tatą, między sobą a bratem albo siostrą, bo to się wszystko po prostu już na tym wczesnym etapie pokazuje. I, um, i od czego zacząć tą układankę? Hmm. Wydawałoby się, że trzeba coś zmienić w dziecku, bo przecież to ono pokazuje swoim zachowaniem różne kwestie i to dziecko trzeba nauczyć e, wielu zachowań. Ja jednak jestem zwolennikiem, żeby zaczynać od nas, rodziców, od dorosłych. I dla mnie bazową kwestią jest to, żeby namówić do rodziców do tego, do takiej szczerej rozmowy między sobą, do takiej szczerej rozmowy, która opiera się na przebudowaniu tego schematu. Umowy, które były zawarte, jak się poznaliśmy i tworzyliśmy wizję na najbliższą przyszłość naszą, wizję w narzeczeństwie, wizję w małżeństwie, wizję w partnerstwie, zanim pojawiły się dzieci, były jakieś i może straciły już na ważności. I to jest dobry czas, żeby usiąść i przebudować tę wizję, bardziej urealnić. Nikt z nas na tym wczesnym etapie tworzenia się rodziny, wiązania się rodziny, nie wiedział, jaką mamą będę, jakim tatą będę, jakie dziecko przyjdzie do nas. Oczywiście jest to połączenie mnie mamy i taty, niemniej jednak niektórzy rodzice, i myślę tutaj też o sobie, doświadczają tego rodzicielstwa i dopiero kiedy są już realnie w tej sytuacji, to szukają rozwiązań, bo wizja była nieadekwatna do pięknego prezentu, który przyszedł. I trzeba ten prezent umiejętnie rozpakować i umiejętnie go hmm, przyjąć, umiejętnie się nim cieszyć, umiejętnie nim zarządzić, żeby nam służył na długie lata. Takie porównanie mi przyszło, bo tak też myślę o dzieciach, że dzieci są prezentem dla nas, rodziców. Pomagają nam w wielu kwestiach. I teraz jak rozpakować ten piękny prezent? Od czego zacząć? Czyli ta rozmowa jest takim pierwszym podstawowym kawałkiem. Szczera rozmowa i uaktualnienie sytuacji, naszych wizji, podziału obowiązków. To jest bardzo szczera rozmowa. Powiedzenie sobie, gdzie ja jestem teraz, jako ta kobieta, którą pokochałeś, i ten mężczyzna, którego ty wybrałaś. Gdzie jestem, czy o to mi chodziło, czy taką relację chciałam z tobą mieć, czy taką, czy taki, czy na takim związku właśnie mi zależało, czy na takim e, małżeństwie, partnerstwie z tobą mi zależało. Bardzo często, kiedy pojawiają się dzieci na świecie, to kobieta, nie wiadomo w którym momencie, obiera taką rolę, hmm, nie wiem jak to nazwać, więc powiem wprost, jędzy <laughs> albo takiej kobiety, hmm, która się ciągle czepia, która tylko wymaga, która próbuje zarządzać jakoś i wpływać na to, co się dzieje z mężem, na to, jak toczy się ta rodzina. To jest taka wizja, taki obraz kobiety bardzo, bardzo delikatnie mówiąc, niepożądanej wizji kobiety przez tą drugą płeć, czyli przez mężczyznę.
Bo w jego oczach na dobrą sprawę nic się nie zmieniło, po prostu im przyszło na świat dziecko i cała reszta to są kawałki, które powinny się po prostu wydarzać. Czyli ta relacja, to partnerstwo, to bycie, miłość, bliskość są naturalne kawałki, które, które powinny cały czas być, a z jakichś powodów coś dużo w tej kwestii się pozmieniało. I dla kobiety to już jest inna wizja, bo um, kiedy przychodzi dziecko, bardzo dużo się zmienia i ogromna część kobiet się zagalopowuje, um, nie potrafi postawić sobie granicy i nie potrafi wytoczyć dziecku granicy w pewnych kwestiach. I może tak być, że tym, co mówię, narażam się um, części osób, niemniej jednak od samego początku wystawianie pewnych, na początku bardzo delikatnych granic dziecku, uczenie go różnych struktur jest rzeczą kluczową, żeby ono nie rosło w, nie rosło w takim przekonaniu, że mama jest na własność dla mnie, że to mama jest jedyną osobą, z którą ja śpię i że to mama jest tą najbardziej pożądaną osobą w tym moim łóżku, że to mama jest najbardziej pożądaną osobą, żeby się ze mną bawić, myć mnie, pielęgnować, organizować ten czas w ciągu dnia, który się wydarza, związany z posiłkami i ze wszystkimi innymi aktywnościami. I o ile na początku każdą z nas mam pewne sytuacje mniej lub bardziej cieszą, tak o tyle z każdym dniem, z każdym miesiącem, z każdym tygodniem, z każdym rokiem, z każdym kolejnym dzieckiem to są sytuacje, które bardziej męczą. I tu potrzeba jest umiejętnego zarządzania tym, tą sytuacją, umiejętnością właśnie zaproszenia do rozmowy, do dialogu, do kompromisu, do wypracowania takich standardów w domu, żeby ta sytuacja była korzystna dla wszystkich i nie niosła ze sobą jakichś dramatów. I dramatów mam na myśli tutaj sytuacji trudnych dla rodziców, dla dziecka.
Umiejętność postawienia sobie granicy jako mamy to jest taki e, kawałek bardzo mocny i w życiu przekłada się na taką prostą rzecz. Jak w tej sytuacji tego konkretnego dziecka godzina pójścia na sen nocny spać, bądź przypilnowanie się godziny drzemki, drzemki, która podzieli dzień na dwie równe części. Umiejętność postawienia granicy z zachowaniem uprzejmości do dziecka, w stosunku do dziecka, z zachowaniem stanowczości. To jest podejście pozytywnej dyscypliny, którą bardzo cenię w, w tym kawałku. Dziecko jest zmęczone, potrzebuje wypoczynku, ja o tym wiem, ma tyle a tyle lat, w związku z tym delikatnie posuwam po prostu ten harmonogram dnia do przodu i dzieją się te wszystkie rzeczy w planie dnia, które potrzebują się wydarzyć. Czyli potrzebuje się zadziać dzień drzemka albo potrzebuje się zadziać regeneracja wieczorna dla dziecka, po to, żeby odzyskiwał siły. Dyskusje z dzieckiem, rozmowy z dzieckiem na tym etapie, kiedy dziecko jest zmęczone, zbyt mocno zmęczone, nie mają najmniejszego sensu z mojej perspektywy, bo mamy przed sobą małego człowieczka, który nie jest w stanie pomyśleć racjonalnie, trochę z racji wieku, bardzo z racji zmęczenia i schematów, w którym jest od dłuższego czasu. W przypadku tego konkretnego dziecka od samego początku, czyli od urodzenia, dokładane cegiełki kawałka po kawałek po kawałku, związane właśnie z, ze zmęczeniem. I oczekiwanie od niego jakichś, w cudzysłowie, normalnych zachowań, yy, normalnych reakcji, yy, bez agresji jest trochę nierealne, bo ono nie działa w najlepszej swojej jakości z racji yy, po prostu braków, braków wypoczynku, napięcia, które jest bardzo mocno skumulowane w domu, jest obecne po prostu. Rodzice, którzy nie, którzy nie rozmawiają ze sobą, mijają się, które mają dużo złości i żalu do siebie, bo coś nie dzieje się tak, jakby chcieli, bo oczekują jakiegoś formy wsparcia, pomocy, a nie dostają jej, bo oczekują żony przy sobie, a tej żony nie ma, tej partnerki przy mnie nie ma. To są tylko i wyłącznie kumulowane emocje i niewypowiadane. A nawet jeśli są wypowiadane, to to jest po prostu napięcie, które czuć, które czuć po dzieciach. I ja bardzo często słyszę w kontaktach z rodzicami, że e, cytuję, my się, e, my nie kłócimy się przy dzieciach. Mm. I zawsze mówię, że nie potrzeba jest kłótni przy dzieciach, żeby to napięcie było, żeby napięcie to było czuć. Być może masz za sobą, na pewno, takie doświadczenie, kiedy byłeś w grupie ludzi, w których niezbyt dobrze się czułeś, może w grupie ludzi, w której była osoba, której niekoniecznie lubisz, to to napięcie jest po prostu wyczuwalne. Nie trzeba o nim głośno mówić. Je czuć. Jest coś takiego. I jako przykład zawsze podaję, odwołuję się do mentalnego Wi-Fi, o którym pisze Stuart Shanker w swojej książce Self-Reg. To jest taki kawałek, który pokazuje, że nie trzeba być ze sobą połączonym, żeby coś odczuwać. Tak czują małe dzieci. Szczera rozmowa to jest pierwszy kawałek do zrobienia dla rodziców. Zdecydowanie zmniejszenie czasu aktywności dla tego dziecka. To jest drugi kawałek obszaru do opieki. I to dziecko ma trudności w samoregulacji, ma trudności w radzeniu sobie. I, i to jest taki pierwszy kawałek, który mu pomoże. Narada rodzinna, podział obowiązków, o tym też Ci powiedziałam. Patrzę sobie w swoje notatki jeszcze, żeby też, żeby też Ci jakoś zobrazować bardziej szczegółowo.
No, podział obowiązków to jest ta rzecz, która potrzebuje się tutaj wydarzyć. Skoro obydwoje rodzice pracują, to znaczy, że mm, obydwoje mają co najmniej osiem godzin pracy za sobą i przychodzą do domu, w którym też jest praca, tylko trochę inna. I zadbanie o swoją higienę, to pokazuje ten kawałek, samoregulację dziecka i samoregulację rodzica. Jeżeli wracam do domu, w którym też jest praca, bo zmywanie, sprzątanie zabawek po dziecku albo z dzieckiem, pranie, yy, robienie kolacji, yy, co jeszcze? Czynności pielęgnacyjne dziecka to jest praca, którą ktoś potrzebuje yy, wykonać, ktoś potrzebuje zrobić. Yy. Jeżeli już obydwoje rodzice pracują po minimum osiem godzin i wracają do domu i ten jeden rodzic zostaje z tą całą listą rzeczy do zrobienia, bo nie mają wsparcia pani, która sprząta, pani, która pierze, pana, która, który wykosi ogród, czy zrobi jakieś inne prace naprawcze w domu, to oznacza, że sami potrzebują usiąść do tych kawałków. I gdzie w tym wszystkim jest czas wypoczynku, czas czasu tylko i wyłącznie dla mnie. Dla mnie mamy, dla mnie taty i czasu takiego dla nas razem. Skoro moje dzieci przyszły na świat, zostały powołane na ten świat, to oznacza, że relacja pomiędzy rodzicami potrzebuje mieć przestrzeń do tego, żeby się budowała. A żeby mieć przestrzeń, to potrzebuje czasu razem ze sobą. Gdzie w harmonogramie dnia jest czas dla rodziców razem? To jest ten kawałek. Czas na to, żeby zaaranżować go tak, jak my chcemy, tak jak ja chcę i ja, mój mąż, mój partner chcemy, chcemy pojechać um, gdzieś, spotkać się ze znajomymi, pójść gdzieś razem na kolację, obejrzeć razem film, zjeść po prostu coś fajnego, tylko my we dwoje. To potrzebuje czasu, to potrzebuje przestrzeni, a to oznacza, że e, nad dziećmi ktoś inny czuwa i z dziećmi ktoś inny jest. I my decydujemy się obydwoje na to, że chcemy pielęgnować tą naszą relację i to nam obydwojgu potrzeba, żeby zależało na tym, żeby ta relacja była budowana. Bo kiedy zależy tylko i wyłącznie jednej osobie, to pewnie ta relacja będzie się bardziej rozluźniała.
No. Takie są moje przemyślenia na tą kwestię trudnych zachowań u dzieci, które się pojawiają. I w mojej perspektywie to nie jest kwestia dotycząca tylko i wyłącznie małych dzieci, ale też i tych trochę starszych, i tych zdrowych, i tych z jakimiś deficytami rozwojowymi. Jeżeli pojawiają jakieś trudne zachowania w domu, to zawsze to jest jakaś głębsza perspektywa. Takie są moje przemyślenia i z tym Cię zostawiam. Jeżeli ten wątek jakoś Ciebie dotyczy, to mam nadzieję, że Ci trochę pomogłam, rozjaśniłam. Dzięki, że obejrzałeś to nagranie.